Witajcie w Zagrajmy w Lands of Lore, trudna gra. Wąż. Cisza. Nie. Kurde wąż. Kurde 4. Zdążysz? To było chamskie. Nacisnąłem 4 wcześniej, przysięgam, naprawdę. Ale chamski fragment. A potem będę mógł z dumą powiedzieć, najpierw na Facebooku. Pokonałem białą wieżę bez użycia kostki Waelana. A to cholerstwo nie pasuje.
It does not fit.
Powiedział Bakata swoimi resztkami sił, zakrwawionymi ustami gadzimi. Ach, dobra, nic. Idziemy dalej. Może tak powiem, olewka, olewka. Nie interesujcie mnie, że tutaj jesteście. Co to ma być? Powiedzcie mi do jasnej cholery, co za głupi przycisk. Na co on? Drzwi? Na którymi...
You have no faith.
Nie mam wiary, nie mam wiary. Co mam mieć jakiś cholerny przedmiot tutaj? I głupie przyciski, które nie wiem... Ja wiem, muszę mieć przedmiot, który ma faith w nazwie. Albo coś w tym stylu. To jest gówno, nie biorę tego, sorry. Po prostu nie mam nawet czasu na to, żeby poszukać. O, coś to zmienia. Dobra, położyć tutaj. Co jest grane? Co się dzieje? A, tu się zmienia. Michaelu. Błagam się. Różdżka, błyska, orza.
400.
Yeah, kurna, teraz takie rzeczy mi dajcie.
Empty.
180. 197, dobra. Bakata, w ogóle to uzdrów tego typa. Swojego kolegę. Zaraz, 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 zaraz. Jak to działa? A to jest sekretna ściana. Zbadamy. Jak no tylko ten... Co to było? Autentycznie, co to było? Kuguar. Napoje many. Salve, salve, salve. No, dawać to kurna byle gdzie. Okej. Mapa.
Okej, nie mam wiary. Tutaj są jakieś drzwi. Mam klucz do inny jakiś w ogóle dziwny klucz. No przecież to jest Ivor Key, dlaczego nie pasuje? Czyli klucz z kości słoniowej. Gdzie jest? Aha, to jest sekretna ściana. Jeszcze jedno mogę spróbować. Inna kombinacja. Oj. Nie, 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 nie. Ej, ja to robię naprawdę na świeżo, że tak powiem. Ja... Kurde, jeszcze... To oznacza... Kurde, wywalić to. Może jakieś inne przejście się otworzy? Nie. Ej, ja nie mam faith. Nie mam faith. Skąd mam wziąć faith? <laughs> Jeszcze tu mogę spróbować. Ewentualnie jest gdzieś na niższym poziomie coś się nazywa faith. Faith, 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 faith. Jakiś głupi lew. Aha, a co tu było? Jedno wielkie nic. No i gdzie ten klucz do jasnej cholery może pasować? Wszędzie tam? Na tych poziomach? To jest klucz, który będzie tam pasował? Być może. Ja się teraz patrzę. Najgorsze chyba za mną generalnie. Czyli mi to tak, zostały zamknięte drzwi na nie wiadomo jaki klucz. Muszę jeszcze sprawdzić, no. Kurczę, muszę to sprawdzić, czy na 100% ten klucz tam nie pasuje. Oraz drzwi, które nie chcą się otworzyć, bo nie mam pewnego przedmiotu. I tyle. I nic więcej tu nie ma. Kurde, jakby to było jakieś pieprzone przejście magiczne. Mogliby to ułatwić. To było pięknie. To było po prostu coś wspaniałego ze strony... Podaliby mi normalnie twórcy gry rękę wtedy. To było coś cudownego, ale nie, oni ci dają w pysk, bo ci dają, kurde, zapodadzą kolejną armię latających duchów śmierci. Ech. Whatever. Jeszcze spróbuję odwrotną kombinację. Giń. I... O, spoko. Nie, to nic nie zmienia. Tu się już nic nie może zmienić. Dobra, save game 200. Dobra, jeszcze szybkie spojrzenie mapy. Dobra, szybkie spojrzenie na swój ekwipunek. Kuguar. To jest klucz z kości słoniowej. A, jakaś laska. Brimstone. Kurde, mam nadzieję, że gdzieś nie wywaliłem tego przedmiotu, bo mnie tak szlak wtrafi.
Faith. Faith, faith, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, o co może teraz mu chodzić. Protektor? Nie, lightning nie. Nie wiem. <laughs> Nie no, chyba po prostu faith. Po prostu przedmiot albo jakiś taki podobny w nazwie. Coś z wiarą. Tam się. O, tam. Nie interesujesz mnie. Dobra, tylko gdzie teraz? Gdzie teraz iść? No, tędy. Szybki test. Żeby nie było.
It does not fit. It does not fit.
Jeszcze masz jedno ewentualne, co możesz zrobić, to spróbować się włamać. To się da zrobić!
This is already unlocked.
To się da zrobić. Po wielkie nic. Dobra, to trzeba będzie sprawdzić te klucze. A żeby to zrobić, to się znowu wrzucę, bo nie będę tam kurde kawał drogi wracał. Jasna cholera. Znaczy nie jestem nawet pewien, może to nie jest obowiązkowe. A ja nie chcę się, ja już nie chcę mieć to za sobą. Dlaczego mi nie dajecie tego? Którędy? Okay, ten. Ach. Ach. Ucieczka. Czwórka. Nie, źle ponaciskałem, ja pierdzielę. O, zmyliłem go, zarąbiście. Którędy? Dobra, jestem już przy miejscu prawie. Podnieś to, weź to, weź to byle gdzie, albo nie wiem, rzuć to tam. Tak, i spadamy. Yeah. I co wy na to? Okej. A dobra, kule ogniste tam. To już mam zupełnie gdzieś. Okej.
It's just an illusion.
Dobra, teraz próbujemy z tym kluczem. Fajnie, nareszcie coś spokojniejszego się szykuje. O co chodzi z tym faith? O co chodzi z tym faith? Będę musiał... Mam nadzieję, że znaczy... Nie no, nie będę patrzył na żadne znowu odpowiedzi teraz. Co ty? Tu są na tym poziomie dwoje drzwi, do których teoretycznie powinien pasować ten kluczyk. Na to liczę. A w ogóle to ja przecież mogłem się tu spróbować włamać. Wcześniej.
It doesn't fit.
It doesn't fit. Dlaczego ja wcześniej próbowałem się tu włamać? Jestem genialny po prostu. Jestem genialny jestem. Nic. Zaraz. Na północ. Tędy.
The lockpick attempt failed.
Ale tutaj może to tutaj będzie pasować, nie? Na dół? Ciekawe. Nie wiedziałem, że tu jest jakieś niżej jeszcze zejście. What the hell? O kurde. Co to jest? O! Co to się... Nie pamiętam tego za cholerę. Czy to będą Amazonki? What the hell? A ja wiem.
Face your greed.
Face your greed. Sprostaj się ze swoją chciwością. A ja wam mówię, nie bierzcie nic. Stąd, chyba że wszystko, albo możecie, może to jest trzeba wziąć. What the? Tak mi kurde dziękujecie za to, że nic nie wziąłem? Za dziwne dźwięki w tle słyszę. O rany, nie wiem, co się dzieje. Zabić to? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? A, ten teleporter. No super. Jestem teleportowany na początek. Face your greed. Zaraz spróbuję zrobić tak. 204. To są jakieś mega potężne przedmioty magiczne, albo i nie. Trzeba je wziąć i układać w tych miejscach. Tak mi się wydaje. Brać to. Dwarvish Horseshoe, no jasne. O co tu chodzi z tymi podkowami? Naprawdę nie pamiętam. Dwarvish Helmet. Różdżka jakaś. Bierz to, kurde. Złapać to. Kurde, nie mogę tego złapać, jasna cholera. Okej. Wand of Death to jest najlepsze. A, udało się, czyli to trzeba było zrobić jednak. Super. No i co mi to da? Uda mi się jeszcze to sprawdzić w tym odcinku. Co się stanie? Aha, coś tu jest. Dobrze, jestem na dobrym tropie. Yeah, jestem na bardzo dobrym tropie. Ha!
Take this crucible, for ye are true of heart. Place it upon the Altar de Blanca to receive the ingredients for the elixir.
Yeah, załatwiłem wszystko tutaj chyba. Mam.
Wonderful! We're making good progress now.
No. I teraz sobie aż odpocznę ZZZ. Udało się. Naprawdę? Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku.